Autoplaneta. Nowe samochody premium.
Cześć Kuba.
Cześć Karolina.
Kuba, powiedz mi, czym zajmujesz się w firmie?
Jestem specjalistą do spraw sprzedaży samochodów nowych marki premium.
A dlaczego akurat Autoplaneta?
Dlaczego Autoplaneta? Wcześniej pracowałem też w branży automotive, ale szukałem czegoś więcej. Chciałem się rozwijać, chciałem iść dalej, więc zacząłem szukać pracy. Natrafiła się okazja, że dostałem propozycję pracy w Autoplanecie. Byłem na rozmowie rekrutacyjnej i po prostu jakoś poszło. Dogadaliśmy się, no i jestem.
A czy motoryzacja to też jest Twoja pasja?
Tak, jak najbardziej. Motoryzacja to jest chyba moja największa pasja w życiu. Zaczęła się tak naprawdę od małego chłopaka, którego interesowały zabawki, potem filmy, gry. I teraz przerodziło się to już w prawdziwą pasję. Też w międzyczasie gdzieś pracowałem w serwisie, więc tam się nauczyłem sporo od tej faktycznej, mechanicznej strony samochodów, a teraz już jest to na pełen wymiar.
A powiedz mi jeszcze, czy masz taki wymarzony swój samochód, bądź czy lubisz konkretnie jakąś markę?
Tak, mam swój wymarzony samochód, jest to Nissan R35 GTR i to o nim śnie, można <laughs> powiedzieć.
Okej, super. Kuba, bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Ja również Ci dziękuję.
Autoplaneta. Nowe samochody premium.